Siema, siema, tutaj Torii. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam kozackie i dziwne i śmieszne pomysły i propozycje i przewidywania graczy co do różnych nowych rzeczy w Brawl Stars. Na wstępie jednak prosimy was szybciutko zostawienie łapeczki w górę, mordki. Jak, jak wbijecie dwa i pół tysiąca lajkaczy pod tym filmem, to wleci kolejny odcinek z tej serii, więc to zależy od was, kto może lajkuje. Oprócz tego subskrybujcie mój kanał, patrzcie, jak ta Nita się szybko kręci, dawajcie mordeczki i kto teraz zostawi subika, to po prostu ją zatrzyma, bo jej już się mega kręci w głowie. O, dobra, zostawiłeś. Kozacko, jeszcze tyłem się odwróciła chamsko. O, plecak ma! O nie, jeszcze mówi, że jak zostawicie łapeczkę w górę, to szybciej wam zleci szkoła, więc kto może zostawia łapeczkę w górę? <laughs> Jeden, ale to było cringe'owe. Jak chcecie, żebym przypiął wam serducho, to napiszcie mi, jaka waszym zdaniem jest najgłupsza rzecz, która jest w Brawl Stars. Takie ciekawe pytanie, jestem ciekaw, jak na to odpowiecie. A ja przedstawię wam się tutaj taką później jedną mega teorię, która moim zdaniem byłaby kozacka, ale to oglądajcie do końca, żeby o wszystkim się dowiedzieć. Tak jak mówiłem, są tylko pomysły, przewidywania i propozycje graczy. Do wszystkiego, co wziąłem w tym filmie, macie link do źródeł w opisie podany jak coś. No i chyba nie ma co przedłużać tego wstępu, przechodzimy do tematu, yo! Okej, a więc jak wiecie, czasem w Brawlu po prostu było coś takiego, yy, że właśnie pojawiały się te podwajacze żetonów i było coś takiego, że jeden żeton był za jednego gema. Yy, no to ja tutaj mam coś jeszcze lepszego, coś, co znalazłem właśnie na takiej pewnej stronce i zaraz wam to pokażę. Mianowicie wyświetla się wam to tutaj. Jest to jeden gem za jednego gema w sklepie, tak. Oczywiście nie było czegoś takiego w Brawl Stars, jest to stworzone przez gracza i tylko jako propozycja, <laughs> taka propozycja do trollowania, wiecie, żeby na przykład Brawl Stars co jakiś czas wypuszczało nam coś takiego do sklepu, po prostu żeby potrolować. <laughs> Najlepiej nadawałoby się to właśnie na y, święto Primy Aprilis, gdzie po prostu, wiecie, robi się różne żarty i psikusy. Coś takiego byłoby mega śmieszne, wiecie, to jest taka błahostka, ale zobaczcie, no jakbyście coś takiego dostali w sklepie i byście widzieli w sklepie, no to powiedzcie mi, czy byście się nie uśmiechnęli. Ja na pewno bym się uśmiechnął, no i właśnie o tym dzisiaj w odcinku chciałbym trochę porozmawiać, że ja jakbym był twórcą jakiejś gry, to często bym tam robił właśnie takie jakieś różne dziwne, śmieszne rzeczy, żeby rozweselać graczy i żeby po prostu to było nieprzewidywalne. Właśnie coś takiego jak ta oferta z tym gemem. Moim zdaniem to jest kozackie, wielu uważałoby, że to bóg, a ja na przykład dawałbym to specjalnie, żeby gracze y, mogli się trochę pośmiać i byli zdziwieni i no, no wiecie, o co chodzi. To moim zdaniem jest taki kozacki pomysł. I to, że to jest pokazany gem, to nie znaczy, że takie coś może być tylko z gemem, wiecie, to może być z wszystkim, nie? Albo na przykład y, w Brawl Stars już zdarzało się tak kilka razy, o Jezu, ole, ole, kurde, ale to była akcja, widzieliście? Przeszłem z jednej strony na drugą, tam dwa kile wpadły, ale tutaj już mnie dopadł. Ogólnie jeszcze jak chodzi o sklep, no to wiadomo, dużo y, wpadek się jakiś tam zdarzało w sklepie Brawl Starsowym, między innymi tam były jakieś przeceny, że skin normalnie kosztował y, osiemdziesiąt gemów, a został przeceniony na siedemdziesiąt dziewięć, czy na przykład była postać do kupienia za osiemset gemów, <laughs> co było mega drogie. No, zdarzało się dużo takich dziwnych ofert, y, kiedyś o tym nagrywałem, na pewno kojarzycie część z nich. O tym, że było czterdzieści dziewięć mega skrzynek za czterdzieści dziewięć gemów, to chyba wspominać nie muszę. Tylko z tym właśnie, że to były takie bugi, których no nie dodawali specjalnie, tylko po prostu z błędów to wynikało. A ja takie coś z tym właśnie jednym gemem dodałbym specjalnie, żeby zobaczyć reakcję graczy <laughs> i żeby zobaczyć, jakby na to zareagowali. Bo na pewno byłoby to dosyć śmieszne dla nich. Czegoś takiego jeszcze wcześniej, żeby specjalnie dodać, nie było. I to też moim zdaniem no naprawdę kozacko by się nadało. Bo wiecie, mm, trzeba wykorzystywać, jak jest się twórcami gry, każde święto, nawet taką Prima Aprilis. Wątpię, żeby w Brawl Stars coś dodawali na to święto, bo chyba do tej pory nigdy nic nie dali. A no wiecie, jakby coś takiego zrobili, to byłoby kozacko. Yy, wiem, że jeszcze do Prima Aprilis jest dużo, ale tak jakoś naszła mnie wena, żeby o tym nagrać. Yy, nie wiem, teraz wpadłem na taki pomysł i po prostu o tym nagrywam. Dobra, udało się zabić tego Broka, bardzo dobrze. Zbieramy już pięć cubów, będę miał, nice. Yy, w tej gierce mam już szansę jakoś to bardziej ugrać. Chociaż ta mapka szczerze na Colta może najlepsza nie jest, ale też nie najgorsza. Tutaj zaraz mi ktoś może wyjść z boku, więc trzeba uważać. Dobra, zbiorę sobie ten piękny yy, eliksir, poczekamy, albo o, poczekam sobie troszkę w... A, już mnie tam widzieli, dobra, nieważne. Idziemy na środek, lecimy odważnie, trzeba dojechać tą pamkę. Dedaj, pięknie padła, y, tutaj jeszcze będzie ten oto ziom. Mm, o, patrzcie jaki kozak, dobra, dojeżdżamy go, jest, Essa, ładnie to zrobiłem, no, musicie przyznać, że Torii załapał troszkę skilla. Y, mamy już dziesięć cubów, oj, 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 no tutaj się szykuje winek, tak mi się wydaje. Poczekam sobie na środku i będę widział, jak po prostu ktoś będzie przychodził do mnie. Albo i nie poczekam, bo zobaczcie, co mam tutaj, wielkie starcie i eliksir, więc najwyższy czas to ugrać. Ja mówię na to eliksir, wiem, że to jest soczek bardziej, ale no, wiecie, o co chodzi. I gdzie to jest nasz ostatni pan? Nie wiem, ale poczekamy sobie jeszcze na to. Chyba że on tutaj siedzi, bo to byłby przypał. Yy, Okej, nie siedzi, więc teraz możemy go szukać. Tutaj jest, ach ten Dynamike, no i już go nie ma. <laughs> A więc dobra, mordeczki, ten odcinek taki troszkę krótszy, mam nadzieję, że wam się podobało. Nie chcę go jakoś specjalnie przedłużać, bo wszystko to, co miałem do powiedzenia, to powiedziałem. E, chciałem wam po prostu przedstawić moje zdanie na taki temat i moją teorię. E, do wszystkiego, do wszystkich źródeł macie link podany w opisie. Koniecznie subskrybujcie mój kanał, lajkujcie ten odcinek, jak jeszcze tego nie zrobiliście. E, no i tutaj odcineczki są codziennie, przypominam. A wbijajcie jeszcze na moje social media, macie podane linki w opisie, możecie tam zajrzeć, dużo ciekawych rzeczy tam wrzucam. No i to tyle, co miałem wam do powiedzenia. Dzięki za wytrwanie do końca. Trzymajcie się, elo!